Kartony poukładane, porozkładane, znaczy tu jest część. Część jest już tutaj, a wszystko właśnie z Kendam. O, tam są pudełka puste, jeszcze część, jeszcze dużo mi zostało. Witam cię w tym nowym, pięknym dniu. Rozpakowywuję kendamy, w zasadzie pudełka, na które długo czekałem. Znaczy ja wiem, co powiedzieć, tylko nie wiem, jak to powiedzieć, wiesz? I nie wiem, czy mogę pokazać. Dobrze, powiem tobie tak, z ciekawości. Niektórzy w ogóle myślą, i mówiłem, witam cię w no... Mówiłem, witam cię w nowym pięknym dniu. Powinienem się spojrzeć w ekran. Witam cię w tym nowym pięknym dniu. Niektórzy myślą, zadają mi pytanie, Marcin, a te kendamy, to z którego ty sklepu je masz? Nie mam. Proszę. <laughs> No witam, witam, cześć. Właśnie teraz pan przyszedł, bo zamówił, wiesz, w sklepie, opłacił i chciał odebrać osobiście dla Tomaszowa, dla jakiegoś tam chrześniaka czy dla kogoś i mówi, że jest szał na to. Tak mu powiedzieli, że to jest teraz kendamy akurat, że są modne. Dobrze, a obiad jest gotowy?
No, obiad jest w piekarniku, bo słuchaj, byśmy wyruszyli trochę w miasto.
Nie. A co chcesz zrobić?
Wiesz, ile się czeka na te meble, co mi się podobają na tej stronie?
Nie.
5 miesięcy.
5 miesięcy się czeka na meble? Wyobraź sobie 5 miesięcy czekać na meble. Jak przywieźli nam jakiś tam mebel w czasie pandemii, to gościu powiedział, że po prostu nie wyrabiają się z robotą. Wszystkie zagłębie tam jest koło Wrocławia, nie wiem, Oleśnica? Kępno? O, Kępno! Koło Kępna, tam jest zagłębie, nie wyrabiają się z robotą, po prostu tak dużo mają pracy. Słuchaj, teraz tak, te kendamy, to są, producent jest europejski, duński. I ściągając z Danii <laughs> od producenta, nie z żadnego sklepu, bo bym chyba nic nie zarobił, to nie ma problemu, żebym sprzedawał produkty w Polsce. Natomiast miałem taki problem, że długo kenda nie miałem i postanowiłem, że będę ściągać od innego producenta renomowanego, ale ze Stanów Zjednoczonych. Tylko żeby ściągać ze Stanów Zjednoczonych i sprzedawać w Polsce, to trzeba mieć taki numer eori i zarejestrować się na platformie usług elektroniczno-skarbowych. Chodzi o to, że ściągając na przykład ze Stanów Zjednoczonych produkty, trzeba tutaj je oclić i tak dalej, no jakiś jest po prostu system. Tylko co jest najciekawsze, prawie, który dzisiaj jest? Miesiąc temu, sprawdzimy, utworzyłem konto i czekam do tej pory na weryfikację dokumentów. Ale ja jestem... Zaraz się okaże, że ja jestem po prostu... Zaraz zobaczymy. Ja po prostu dokumentów nie odczytałem. Wysłałem 17 września. Jest w katalogu odebrane i jest pozycja Jest pozycja odczytujący Marcin Mazur, czy jest odczytany, a ja myślałem, że to chodziło o urzędników, czy jest odczytany. Odczytujący. Nie wiedziałem, że to ja mam po prostu odczytać, że mam kliknąć po prostu w ten dokument i go otworzyć. Potwierdzenie rejestracji. Że trzeba go podpisać. Po dopełnieniu powyższych formalności czekaj na potwierdzenie rejestracji oraz nadanie numeru. Ale ja po prostu nie dostałem żadnego maila. No przecież powinno coś przyjść, jakieś, nie wiem, jakaś informacja czy coś. Nie, ja nie wiem, tak mi się wydaje. Ale dobrze, że zajrzałem, dobrze, że nagrywam o tym. Bo tak to znowuż bym czekał i bym czekał. Ja co jakiś czas spoglądałem, no ale już mówię, nie no, dodzwonić się na infolinię w tych czasach to w ogóle jest to cud. Nie wiem, jest czekaj aż otrzymasz potwierdzenie rejestracji i nadania numeru. Moje dokumenty odebrane, potwierdzenie rejestracji. Moje dokumenty, odebranie, potwierdzenie rejestracji. Marcel chce iść na trening, no ale ty już <laughs> nie masz treningu.
No. No, ale...
Ale sensei może nie można, bo są grupy jest.
No nie wiem, czy można chodzić na kogoś innego trening.
No.
A czemu Antek może?
Jak Antek może?
No.
No ale Antek nie jest z tobą w grupie.
Na twój chodzi?
Antek jest ze mną w grupie.
To dlaczego?
Z tobą jest w grupie?
To może im się pomyliły dni tygodnia.
Nie. Ze swoim bratem idzie.
No jak? Jak ze swoim bratem?
Ale Marcel, nie można, bo jest COVID, są obostrzenia, a ty byłeś wczoraj na treningu.
No nie możesz ty chodzić.
Nie możesz sobie chodzić i mieszać się z inną grupą.
No czemu? A możesz się spytać senseja?
Ale
Ale jak mam się pytać? No ty masz treningi w dany dzień wyznaczone.
No.
Przygotowujemy się do remontu, ale Kasia już kanapę kupiła, ale nie tą. Czekamy na odbiór za 2 tygodnie i kupuję jakieś właśnie już dodatki, czyli mamy... Będzie w ogóle kolorystyka dużego pokoju zielono, czarno, złoto, biała. I też kupiła teraz tutaj krzesło, ale co tu jest, Kasia? Nic nie tak z tym krzesłem?
no, trzeba przekręcić drugich nóżek, bo się nie zgadzają otwory.
Co mówię, że nie można... Że tutaj się otwory nie zgadzają?
Tak.
A, że jest tutaj to wycięcie. Ale widać, no, nie wiem, czy tak specjalnie jest, że jest ścięte. Aha, i dziura jest tutaj.
No to w drugą stronę ścięte. Jest ścięte tak, a powinno być ścięte tak.
A jak odwrócisz?
To nie, bo są krótsze i dłuższe.
A, bo tu jest krótsze, a tutaj dłuższe.
No, a tam jest...
Co tam, młody? Ej, chłopaki, śpicie? Marcel, nie możesz iść na trening, skoro nie masz dzisiaj treningu. Czerwona strefa, my jesteśmy w czerwonej strefie. Niedługo, <laughs> niedługo to cała Polska będzie w czerwonej strefie. Szukam kendam. Milo! W łódzkim rekord?
No, 691.
O, 691 osób. Ta bluza będzie pasować do nowego wystroju.
No właśnie wiem.
A ty co robisz? Montujesz film? Czy co?
Nie mam telefonu.
Nie masz telefonu?
Hulajnogi, więc mnie nie nagrywaj.
Aha! To jest szantaż teraz.
Tak.
Jak nie masz telefonu? Jak telefon jest tutaj?
Dobra.
To mogę ci nagrać?
Marcin, ale ja chciałam nadmienić.
Jeszcze hulajnoga.
A powiedz mi dlaczego?
Właśnie, powiedz mi dlaczego. Wczoraj się pytałem 4 razy więcej i nie odpowiedziałeś mi dlaczego. Wiesz jak było? Było tak. Wnerwiłeś mnie wczoraj.
Ja ciebie?
Tak. Jechaliśmy i ja nic się nie odzywałem i bez problemu chciałem ci pomóc. Dałeś mi dwa kartony i mówisz... I pokazałeś tak. To pod drzwi. No to ja idę z tymi dwoma kartonami, nie wiedziałem, co mam z nimi zrobić. Co będzie dalej? I ty mówisz... No tak, chcesz nosić po dwa kartony, masz to jeszcze ten.
I właśnie.
I wiesz co sobie zrobiłem?
I właśnie, i właśnie, i teraz dochodzimy do kulminacyjnego momentu.
Nie. I wtedy zrobiłem tak.
I teraz co zrobiłeś?
Wtedy, gdy powiedziałeś mi, zrobiłem tak. I chciałem ci pomóc.
Ale co zrobiłeś?
Zrobiłem tak. Tak zrobiłem.
I jeszcze mocniej.
Nie, zrobiłem tak.
Ale pokaż to samo, tylko że mocniej.
Ale nie, zrobiłem to dlatego, bo się wkurzyłem, bo miałem prawo nie wiedzieć, a ty to można powiedzieć, że mnie tak jakby uśmiechnąłeś, można powiedzieć, że mnie wyśmiałeś, że jak chcesz po dwa kartony, a ja nie wiedziałem.
No.
I chciałem cię po prostu wnieść i pomóc.
Od razu musisz się rzucać i burzyć?
Nie, a ty później mi powiedziałeś, że no super, żałuję, że cię zabrałem wszystkie kurczaki.
No właśnie. Ale chodzi właśnie o to twoje...
Ale nie, ale ale nie.
<clears throat> Pokaż, jak ty to robisz. Pokaż, jak to robisz. O, to jest to. I ja się wtedy irytuję.
Ale ja później chciałem ci wnieść pomóc.
Bo ja jemu pomogłem.
A czy ja ci nie pomogę? Chciałem ci pomóc.
Chciałeś pomóc, ale jak ja ci później powiedziałem, to zrobiłeś tą minę. I to wystarczyło. A teraz odnośnie tego, co niektórzy mogą mi zarzucać, czyli rozpieszczania Miłosza, to jest przykład, kiedy <laughs> został mu zabrany telefon i hulajnoga. Telefon oddałem. Hulajnogi na razie nie potrzebujesz.
Potrzebuję. Wczoraj nawet później do ciebie nic nie mówiłem, pytałem się tylko dlaczego.
I to bardzo dobrze, dlatego ci przyniosłem dzisiaj telefon. Bo gdybyś dalej wariował i dalej byś się rzucał, a później jak nie rzucałeś z hulajnogą, o, Miłosz tak robi, dlatego trzeba go temperować. Nie do końca, nie zawsze, no bo musi mieć jakiś taki swój charakterek. Miłosz daje chłopakowi spod Poznania hulajnogę. Milo, skąd ten chłopak jest?
A gdyby zrobić...
Napisałeś mu odnośnie hulajnogi?
Wiem co, z opalenicy.
Opalenica. Napisałeś mu?
No napisałem.
No nie no, czy okej, czy chcesz, żebyśmy przy... Bo jest plan taki, mam taki plan, żeby tą hulajnogę o wartości 1400 zł mniej więcej, żeby Miłosz zawiózł właśnie temu chłopakowi do Opalenicy. Tak jest, zamiast wysyłać kurierem, to właśnie żeby zrobić coś takiego i wypad. Zabieram mu telefon, zabrałem mu hulajnogę i takie rzeczy się zdarzają. Może to trwa krótko, ale są takie. I nie uważam, żebym rozpieszczał Miłosza, ale jeżeli się pojawiają takie komentarze, to tylko i wyłącznie wtedy, kiedy, nie wiem, rozmawialiśmy ostatnio o iPhone'ie 12. Nie to, że ma sobie kupić czy coś, on ma sobie kupić.
Tylko wszędzie albo jak się pytam kogoś w komentarzach, dlaczego uważa, że rozpieszczam? Albo ma na przykład telefon, ma iPhone'a. Ja wiem o tym, że dla dzieciaków wystarczy jedna rzecz, którą coś ma i od razu się czepiają. Nic nie poradzę, ja już się do tego jakby przyzwyczaiłem. Moim zdaniem troszeczkę może rozpieszczam. <laughs> Jak ja rozpieszczam go? Ja mu teraz nic nie kupuję. No kupiłem mu te. Ja mu w ciągu ostatniego roku kupiłem te ochraniacze na nogi. To jest rozpieszczanie? No my mówimy o kwotach, nie wiem, no 500, 1000 złotych. To jest rozpieszczanie przez cały rok? Ile mam czekać na kawę? Co? Żyrandol teraz? Miło zażyczył sobie kawkę. A ja na poprawę humoru weekend zaczynam <laughs> grając w FIFA. Tyle mi brakuje, żeby awansować, czyli dam radę. I teoretycznie taki mam skład, ale w czwartek, w piątek karty będą najdroższe i myślę, żeby po prostu <laughs> sprzedać ten skład i zarobić. Tylko kim będę grał wtedy? Chłopaki mówią, że teraz wszyscy w szkole i możesz mi powiedzieć, czy faktycznie tak jest, że w tą grę grają, że to jest teraz na topie. No dobrze, no to chyba dzisiaj już zakończymy. Napisz mi, czy według ciebie kupienie ochraniaczy w przeciągu ostatniego roku synowi za 300 zł to jest rozpieszczanie. Nic więcej nie dostał ode mnie. Chociaż z drugiej strony, to powiem ci, dziecko powinno być rozpieszczane. W jakimś tam stopniu. Dzięki za oglądanie, łapeczka w górę. Cześć.